Cześć, witam Was w dzisiejszym materiale. Tym razem będzie to taka dosyć krótka i treściwa, mam nadzieję, prezentacja. A tutaj tylko parę słów wstępu odnośnie sprzętu poleasingowego. No bo taki przedstawiciel właśnie tej grupy urządzeń pojawi się za moment. Przede wszystkim komputery poleasingowe są to urządzenia, które były wykorzystywane głównie w firmach, no i po okresie swojej największej przydatności trafiły do dalszej sprzedaży. A tutaj wiele osób obawia się, że takie urządzenia nie miały najłatwiejszej historii i często jest to prawda, z tym, że wielu sprzedawców w dosyć łatwy sposób kategoryzuje urządzenia. Klasa A no to sprzęt w stanie bliskim ideału, A minus odrobinę gorszy, następnie B plus, B, to tak schodzimy do coraz gorszego stanu. Co więcej, wielu sprzedawców również udziela gwarancji na sprzedawany przez siebie używany sprzęt. Także tutaj również nie ma potrzeby, żeby obawiać się, że dostaniemy w przesyłce sprzęt niedziałający i będziemy zostawieni sami sobie z takim problemem. A akurat w tym momencie przygotowuję ten materiał ze względu na problem, jaki pojawił się w wielu domach, zbyt małej ilości sprzętu komputerowego w stosunku do ilości osób, które z takich urządzeń muszą jednocześnie skorzystać. W obecnej sytuacji szkoły są zamknięte, a zajęcia mają się odbywać właśnie w sposób zdalny. Również wielu pracowników nie chodzi do pracy, tylko swoje zadania może wykonywać z domu. No z tym, że tutaj również nie zawsze pracodawca zapewnia sprzęt do tego, żeby takie zadania wykonać. Niektórzy pracownicy mają skorzystać z posiadanego przez siebie urządzenia. No i właśnie w tym momencie może pojawić się największy problem, że dziecko musi jednocześnie być w szkole, a rodzic wykonywać zadania związane z pracą. Być może niektórzy pracodawcy również po okresie pracy zdalnej uznają, że nie muszą mieć pracownika w biurze do wklepywania danych w tabelki Excelowe i takie dane można równie dobrze pracownik wpisywać, będąc u siebie w domu, a później przesłać efekty swojej pracy do korporacji. Być może również szkoły skorzystają z tej przymusowej cyfryzacji i część podręczników będzie można ucyfrowić, dzięki czemu uczniowie nie będą nosić ciężkich książek. No ale to już taka bardziej chyba pieśń przyszłości. Nie przedłużam tutaj, zapraszam na prezentację Lenovo x250.
Jest to komputer wyposażony w 12-calowy ekran, procesor serii i5 i dwie baterie. Jak widać po klawiaturze, akurat mój egzemplarz pochodzi z rynku skandynawskiego. Natomiast jeżeli komuś przeszkadzają takie dziwne, niepolskie znaki, to można za raptem kilka złotych dokupić sobie naklejki, które pozwolą do spolszczenia takiej klawiatury. Jak widzicie, nie ma tutaj żadnych naklejek, głównie dlatego, że najczęściej pisząc nie patrzę na to, co jest na klawiszu, tylko przyzwyczajony jestem do tego, że po prostu odpowiednie znaki są w odpowiednim miejscu. Jeżeli chodzi o samą jakość pisania, to jest ona dobra, klawisze mają przyjemny skok, jest ona dosyć cicha. Co więcej, klawisze są w na tyle dużych odległościach, że nie generuje to żadnego problemu z trafieniem w odpowiedni przycisk. Co więcej, również klawiatura nie generuje nadmiernego hałasu. Czynnikiem, który uprzyjemnia całą pracę z tą klawiaturą, jest możliwość jej podświetlenia. Niestety nie dzieje się to automatycznie, natomiast wciśnięcie odpowiedniej kombinacji klawiszy, czyli klawisz funkcyjny i klawisz spacja, nikomu, nawet w największych ciemnościach, nie powinno sprawić nadmiernego problemu. Kolejnym elementem, na który patrzymy podczas całodziennej pracy, jest ekran. I on niestety nie jest mocnym punktem tego sprzętu. Matryca 12-calowa jest wystarczająca do podstawowych zadań. Co więcej, jest to matryca matowa, więc nawet w silnym świetle słonecznym nie mamy dużo odbłysków światła. Niestety nie jest ona zbyt jasna. W tym momencie widzicie maksymalnie podświetloną matrycę. No i szczerze powiedziawszy, w jasny dzień to podświetlenie mogłoby być nieco jaśniejsze. Natomiast jeżeli chodzi o pracę biurową, do której został ten komputer stworzony, no to nie ma większych problemów. Drugim problemem są kąty widzenia. Bardzo ładnie wyglądają, gdy patrzymy wprost na matrycę, natomiast przesunięcie się w bok już powoduje znaczną utratę kolorów, no i pewne przekłamania na niektórych barwach.
Całe szczęście matryca ma bardzo szerokie możliwości ustawienia. No wiadomo, jeżeli chodzi o ruch prawo-lewo, możemy sobie go dostosować, ruszając komputerem całym. Natomiast matrycę możemy obrócić o 180 stopni, kładąc ją płasko trzeba. Nad matrycą znajduje się kamera i mikrofon. Także w przypadku jakiejś wideokonferencji nie ma już potrzeby dokładania dodatkowego sprzętu. Przydadzą się jedynie słuchawki. Jeżeli chodzi o procesor, w jaki zostało... Teraz jeżeli chodzi o procesor, jest to model 5300U. Nie jest to ewidentnie demon prędkości, natomiast do codziennych podstawowych zadań zdecydowanie się nadaje. Jest to procesor dwurdzeniowy o 4 wątkach. Towarzyszy mu wbudowana karta graficzna Intel HD Graphics 5500. No i ten egzemplarz wyposażony jest w 8 GB pamięci RAM typu DDR3. I tutaj pewnie niektórzy bardziej spostrzegawczy zauważyli już, że jest ona w pojedynczym kanale, ale o tym jeszcze dwa słowa powiem za chwilę. Jak już wspomniałem, cały system wyposażony jest w dwie baterie. Teraz zobaczcie, komputer, postaram się to jakoś tutaj zaprezentować. Komputer cały czas działa, a ja spróbuję wyjąć z niego baterię zewnętrzną. Nie jest to najprostsze rozwiązanie, ale proszę bardzo, system jest cały czas włączony, a baterię zewnętrzną mam tutaj. Żeby nie było, że tutaj zaszła jakaś sztuczka. Bateria znajdowała się w tym miejscu i aktualnie jest pusto. Taka funkcja pozwala na szybką wymianę baterii w momencie, gdy mamy dostęp do na przykład zapasowej baterii, która jest naładowana, a nie mamy możliwości uzyskania energii z gniazdka sieciowego. Z tego co widziałem, żadna recenzja czy prezentacja sprzętu nie może się odbyć bez zajrzenia do środka, więc i na to przyszedł czas w tej prezentacji. Cała obudowa złożona jest na kilku śrubach, które w łatwy sposób można odkręcić. Producent w żaden sposób nie starał się nam tutaj utrudnić dostępu do wnętrza maszyny.
No i może od razu zobaczmy, pokażę Wam, co jest przygotowane przez producenta na spodzie komputera. Mamy tutaj naklejkę, że został zaprojektowany dla Windowsa 8. Według mnie to chyba najgorszy z rodziny Windowsów, z jakim miałem wątpliwą przyjemność pracy. I mamy tutaj również złącze do stacji dokującej, która pozwala znacznie rozszerzyć możliwości podłączania urządzeń w momencie, gdyby takie rozszerzenie ilości podłączanych urządzeń było nam potrzebne. No i przejdźmy do środka i zobaczymy, co my tu mamy. Po pierwsze, dysk twardy, a w tym przypadku dysk typu SSD o pojemności 180 GB. Z takim dyskiem zakupiłem urządzenie i jak na jego przeznaczenie jest on w zupełności wystarczający. Tutaj znajduje się druga bateria, która pozwoliła podtrzymać komputer działający w momencie, gdy główną baterię wyjąłem. Dwa głośniki, tutaj port mini jack, USB 3.0, czytnik kart pamięci, złącze sieci LAN i tutaj ciekawostka, mamy również modem, właściwie tutaj mamy slot na kartę SIM. Sam modem znajduje się tutaj, tutaj karta dająca dostęp do sieci Wi-Fi. Właśnie obecność modemu jest tutaj kolejną ciekawostką. Pozwala nam to na dostęp do internetu po zainstalowaniu oczywiście karty SIM aktywnej z każdego miejsca, w którym mamy dostęp do sieci komórkowej. Idąc dalej, tutaj znajduje się procesor wraz z chłodzeniem, takim dosyć małym wiatraczkiem, no ale jak na potrzeby tego komputera widocznie ma być wystarczający. No i tutaj druga wada, pojedynczy slot na pamięć RAM. Niestety nie ma możliwości łatwego upgrade'u pamięci operacyjnej. Tutaj, jak już wspomniałem, znajduje się pojedyncza kość 8-gigowa. Podobno, widziałem, że istnieją kości 16-gigowe typu DDR3, natomiast ich cena w połączeniu z faktem, że nie jest wcale takie oczywiste, że 16 giga tutaj zadziała, no sprawiło, że nie próbowałem nawet tutaj instalować większej ilości pamięci operacyjnej. Teraz zostało mi tylko poskręcanie całej obudowy. Mam nadzieję, że taki typ prezentacji również spotka się z pozytywnym przyjęciem na moim kanale. Dziękuję bardzo wszystkim za uwagę. Cześć!